Mała, moja maleńka. Chwieją się żółte mlecze, w dolinę napływa gór cień. Cichy odwieczerz brodzi w zmierzchowym nurcie. Już późno. Mały, mój ukochany, trudno z miłości się podnieść, a jeszcze ciężej od złych nowin. Gdy patrzysz na mnie ciemnym nowiem, smutniej mi, chłodniej. Boję się. Rozstać się musimy. Ty z innym do ślubu jedziesz. Na srebrne noce, złote dnie. Moja droga gdzie indziej wiedzie. We mgle. Tam, gdzie najsamotniejsi. Słyszę turkot karocy. Niebo nazbyt się chmurzy. Daj rękę, ukochany, raz jeszcze. O, ciemne godziny pieszczot. Co było, nie może trwać dłużej. Czas mi. Już czas. Całuj ostatni raz. Żegnaj. Dobrzy ludzie, błogosławcie zdarzenia, które przeszły. Błogosławcie i te, co przyjdą. Przy dźwiękach chopinowskiego walczyka. Pamiętasz? Walca z nutą minorową. Z ust twych upadło pierwszych wyznań słowo i zamąciło kadencję miarową słodkiego chopinowskiego walczyka. W świetle drżącego dwojga świec płomyka stałeś przede mną z pochyloną głową. Przy dźwiękach chopinowskiego walczyka. Pamiętasz? Walca z nutą minorową. Gdy z ust namiętne padło wyznań słowo. Cyt. Znowu dłoń ma klawiszy dotyka. I znowu wpadam w nutę minorową. I znowu dziwny żar wskroś mnie przenika. Zda się, że słyszę słodkie wyznań słowo wśród dźwięków chopinowskiego walczyka.